To znowu ja. Wiem, że się cieszycie, że mnie widzicie po raz kolejny. Czwartek, znaczy czwartek, wy to widzicie w piątek, ale ja mam czwartek i co? I powiem wam, zażartowałem sobie, że będą nowe legendy z Barcelony ten czwartek, w poniedziałek. Może nie z Barcelony, ale są 4 nowe legendy dzisiaj. <laughs> Także, <laughs> o Boże, zacznijmy od tego. Zobaczmy, co jest w boksie. Mamy tak, oprócz starych legend, Dalglish już był wcześniej i to jest bardzo fajna legenda, ja bym jego chciał trafić, bo on za szybki nie jest, ale ma duże explosive power i to naprawdę robi swoje. No tu jest też De Gea, Salah, no jest paru zawodników, Beckhama już ma. Trafię trzeci raz Beckhama, to się chyba zastrzelę. No Gerrard byłby fajny, Scholes spoko, Keegan też jak najbardziej, ale, aha, no to fajne nowe legendy, to już po overallach widzę, że to nie będzie nic ciekawego, patrzcie. Aha, czyli to będą jakieś złote pewnie dziady. Boże, czy ty to widzisz? No naprawdę, Pires pewnie za szybki jeszcze nie jest, a nie, dobra, 87 to przynajmniej. Naprawdę. No ja myślałem, że Sol Campbell to będzie no złoty obrońca, jak na złotego obrońcę ma świetne statystyki. Ale ja myślałem, że to będzie mój, jakbym go trafił, to mój kluczowy obrońca. 84 overalla, tyle co Hulk, naprawdę? O, jaka ta gra jest. W ogóle to jakieś update'y widzę weszły. O, proszę. Petit 83, nie no rewelacja, po prostu więcej takich legend. Kogo tu jeszcze mamy? Ljungberg, akurat tego gościa nie znam. Gilberto Silva, 82, nie no. Dajcie nam w ogóle brązowe legendy. Ja myślę, że to będzie najlepsza opcja. No tu twarzyczki widzę poupdate'owane. To ja tak mówię, kurde, ale fajnie, nowe legendy i Pires. To ja mówię, z Piresowi pewnie dali z 90 overalla albo coś. 95. Petitowi myślałem, że z 88, 9 na DMF-ie. Jakie? I Sol Campbell myślałem, że z 88 będzie miał na CBK-u. No nie, no to jest kpina naprawdę, dobra. Nie, myślałem, że to będzie dobra paczka, ale... Znaczy nie jest zła, ale <laughs> kurde. Ojejku, no i super. I jeszcze mamy Colo Colo, super. Dobra, zobaczmy. Colo Colo, w którym wszyscy zawodnicy mają lepsze overalle niż te legendy. No dobra, nie jest aż tak źle. <laughs> Valdes. A spoko nawet, ale to bez szału. Ten Meredes, Paredes, przepraszam, też za bardzo. O, widzę już, że średnia ta paczka będzie. Ten obrońca może nie. Ten obrońca też za szybki nie jest. Tych złotych może ktoś? DMF wygląda ciekawie. RBK wygląda ciekawie i tyle. Beznadzieja. Może chociaż player of the... Ale naprawdę z tymi legendami...
O kurde. Dobra, Messi 97. Ten Balotelli będzie na 100% dobry. 84 speeda, 87 fizyczności, kicking power 80 na 100%, bo już złota wersja Balotelliego jest całkiem niezła w tej grze, to ten będzie Bernardo Silva na MF-ie. Ja tego zawodnika bardzo lubię, więc... A jaki ma... No, patrzcie, ile on ma skilli. A jaką ma formę? To akurat może być... A, piątka, to nie jest źle. Bernardo Silva, bardzo lubię tego zawodnika. Saul też spoko. Też chyba najsłabszy. Robertson też na pewno fajny lewy obrońca. No, wygląda porządnie. No Blind znowu tak, to nie za bardzo. Verdi, nie wiem, nie grałem nigdy. Z tych złotych Samba, Ferreira. O, Isaac. <laughs> Izaaka trafić. No, Messi to wiadomo, nie? 1500 na Attacking Prowess i tak dalej. No to dawać. Kurde, taki Messi by mi się przydał. <laughs> Ale powiem wam, że tego Balotelliego bym chciał przetestować tutaj. Może się uda go trafić. Messi albo Balotelli. O, Włochy. A nie, Boże, Portugalia. O nie. Nie, złota piłka. <laughs> Kurde, jakiś... Ja już tego Ferreira mam, tylko w innej wersji. O Boże, no dobra, no jak na złotego obrońcę, no to daje radę, nie? No ale to jakby... Ma prawie tak wysoki overall jak legendy, na co ja narzekam? <laughs> Proszę. Byle nie Portugalia. Nie, Blind. Czy to jest Blind? Nie, to jest jeszcze srebrna. Izaaka trafiłem. Noż cholera jasna. Rewelacja. Messi jest do trafienia, ja trafiam srebrną i złotą. Czy oni naprawdę aż tak bardzo nienawidzą swoich graczy? Ludzi, którzy kupują to dziadostwo. Naprawdę tak bardzo ich nienawidzą. Dobra. Zobaczmy, co słychać w Challenge Cupach. Razy dwa można wygrać. Aha, czyli trzeba pewnie 3 pod rząd wygrać mecze. O, co to jest? O, niemożliwe! Ja chyba pierwszy raz w tym roku widzę, żeby oni dali Challenge Cup i Co-op Challenge za jednym razem. Kurczę, może raz albo dwa się w tym roku jeszcze tak zdarzyło, już nie pamiętam. Ja tego nie pamiętam. Wow! Czemu trzeba było tyle czekać na coś takiego? No w końcu. Kurde, no i to rozumiem. To można sobie pograć trochę. Jak to? Dobra. Ten skład nie, bo ten widzę jest zmęczony. To bierzemy drugi skład. Jak tu z formami wygląda sprawa? O Jezus. Co ty, Casillas, w ogóle? Gdzie jest Oblak? Oblak pewnie też bez... O nie, Oblak B. No i Pickford B, wszyscy B. Perfekcyjnie.
Czy coś tu jeszcze, no Messi to wiadomo, o Rakitic jest na przykład. Rakitic jest na przykład i można go... Zajek to jest wariat, on ciągle w formie jest, to jest niemożliwe. Chociaż tutaj nie mam za kogo, to może w drugim składzie. O, Griezmann. O to. O, no nareszcie Griezmann jesteś w formie. No i to rozumiem. Chiellini. Chiellini. No proszę, formy w tym tygodniu są całkiem takie... Nawet Van Persie jest w formie. Benzyna dalej. Miliko. Miliko. Nie mam za kogo, ale to może w drugim tym. Ale ja tu nie mam żadnego wysokiego, może bym... Nie, to... Dobra, w drugim składzie będę kombinował. Dobra, to idziemy takim tym. Tak, tu trzeba trzy pod rząd wygrać. No dobra. Zobaczymy, bo był jakiś update, więc pewnie znowu gameplay się zmienił o 180 stopni. Kurczę, a ja się tak podjarałem na te legendy, mówię, ale fajnie, będą 4 nowe legendy, może mi się coś uda tego trafić. 82 DMF, co oni po prostu... Nie wiem, niech mi ktoś to wytłumaczy, bo ja tego nie rozumiem. Po co mi legenda 82 overall? A po co? Po co? Nie rozumiem. Jakiś future, jakiś, nie wiem, Future Pazdan by miał więcej overalla niż Sol Campbell tutaj w tej grze, jestem pewien tego akurat, więc... <laughs> Nic za Pazdana nie mam, ale to takie porównanie jakby, wiecie, to trochę dwie różne ligi, że tak powiem, nie? Ale... Jeszcze jak nam znajdzie przeciwnika, bo to jest PS, więc tutaj nie możemy się spodziewać tego, że nam znajdzie przeciwnika w ciągu minuty. No. Tragedia. Ja nie wiem, no kurczę, czy oni... Ja mam wrażenie, że oni w Azji to oni jakiś inny... Magico, no to zaraz zobaczymy. Oni jakiś inny system piłki nożnej mają tam. Ja nie wiem. Acclaim o czarny, o kurde, to dobry przeciwnik może być. Ale patrzcie, ma czarny Acclaim i ma dwie przegrane na 5 ostatnich meczów. Ciekawe. A i no przecież, dobra. Fajne formy i wszyscy klecha w dół, no przecież. <laughs> Ale to wrzucamy Hazarda. Będzie trollował tutaj z przodu z Agüero. Całkiem to wygląda. Teraz tak, tutaj no Zajek jest w formie, to chyba nikogo nie dziwi. A tutaj no mogłem... Gratis jest... A dobra, jest zmęczony, ale go wrzucę. No i później Griezmann jeszcze wejdzie. Kurczę, że ja z tej Team of the Week trafiłem, kurczę, jakichś orzeszków, a tam Messi jest do trafienia, to jest niemożliwe. Balotelli. No taki Balotelli naprawdę, ja wam mówię, jestem pewien, że on będzie bestią w tej grze, bo On jest wysoki przede wszystkim mocno i jest zwinny. Więc zobaczmy sobie w ogóle, z kim mamy do czynienia. 967, no to coś tam powinien grać. 207, win 71%? Kurde, to teraz na niego patrzę, no bo ja mam bardzo podobny, ile ja mam? 77, no właśnie. Kurde, jak ja mało remisów w ogóle mam. <laughs> Nawet nie wiedziałem, na ile? Na 330 spotkań, tak w przybliżeniu. 30 remisów tylko. Ciekawe. Znaczy ja mam coś takiego w sobie, że ja wolę przegrać niż... Ja wolę tak. Ja wolę pójść na całość. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda, jak patrzymy teraz na dywizję. Ostatnie zespoły, jakimi grałem. <laughs> No tutaj jeszcze nie mam przegranej w dywizjach. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście odcinek z dywizji mieliście wczoraj. No. Swoją drogą muszę zobaczyć sobie skróty Villarrealu z Barceloną, bo tam się jakieś dziwne rzeczy działy, z tego co wiem. To jest jakieś nowe locker cody są? O! Ja to mam kumpla, który mi wszystko wysyła. Będzie na odcinek z My Teamu. Zobaczymy później. Ja nie wiem, nie chcę mi się załadować. Skrone. Komputerze, co jest? Co się dzieje, panie komputer? Nie, bo widzę, że mam spore obciążenie procesora i się zastanawiam, ale trudno, najwyżej mi padnie. <laughs> I tak w tym odcinku nic ciekawego nie trafiłem, więc chociaż jeszcze może teraz jak wygram, otworzę jakąś paczkę, może się coś zmieni.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident.
Nie, ostatnia rzecz.
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
A nie. Chyba za głośno nie jest, co? Jest okej, dobra.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this.
Zobaczymy pana True Magic.
There are fantastic scenes in the stands.
Faktycznie taki Magic.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Dobrze, Hazard.
Certainly this is a very, very impressive venue.
Rolujemy. O, dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Quite a sight to behold.
To nie koniec. O, jeszcze.
We're underway here.
Kurde. Ja wiecie, że ja uwielbiam takie ciasne przestrzenie w tej grze.
A real chance to break.
Prawie się udało znowu coś z tego poskładać. Jejku, jak mi konsola...
Ball is over the line.
Ale to tylko przy PS-ie, wy też tak macie? Bo ja mam podstawowy PlayStation. I... No jak odpalam PS-a, to normalnie tam mi ta konsola zaraz odleci, no stamtąd, co nie? Masakra po prostu, jak ten wiatrak głośno...
He's got away.
<gasps> No, ale widzieliście?
It's anyone's ball.
Znowu mi dziad przeszedł jakoś między nogami, nie wiadomo jak, w ogóle no nie kumam tego w tej grze.
Very far from making something happen by himself.
Ci obrońcy nie mogą tej nogi jakoś wystawić?
Lovely to see.
A, swoją drogą. Od razu was zaproszę, bo mi Nieświec kazał.
And it's Aguero.
<laughs> Nie no, Nieświec mi nie kazał zapraszać, <clears throat> ale jak chcecie coś pograć ze mną, to będzie taka okazja.
Hazard. This could fall anywhere.
Kto by chciał z tobą grać?
And he's cut it out.
A może ktoś chce. Będzie taka okazja w przyszłym tygodniu w środę, ale to nie tutaj na kanale moim, tylko na kanale naszym klanowym WolfPS.
Neymar Hazard. Neymar tries to off the tip.
Ależ akcyjka. Ojejku. Gość się spodziewa, że ja do Hazarda zagram.
You've got to say, the odds on him missing from there were very slim.
Bo w sumie chciałem tam zagrać, tylko nie wiem, czemu zagram mi do Agero, ale ważne, że wyszło.
It's almost criminal to see the Identified somebody who thrives when it comes to shooting stats.
<laughs>
He knew
Także i będę ja grał, to będzie w środę w przyszłym tygodniu.
paid the price. He deserved to.
I jedną godzinkę chyba będę ja grał, a drugą będzie grał Karol King.
Oh, that has certainly made things interesting.
Karol King to wiecie, no taki tylko uczestnik Mistrzostw Świata w tym roku, także zapraszam.
Van Dijk cuts it out. Best really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Jak
And it's Hazard.
ktoś chce zobaczyć, czy jego
Loose ball, who's going to get that? Over to the left.
umiejętności
Nainggolan. Neymar.
pozwalają na wygranie z takim osobnikiem jak ja.
Aguero. It's Aguero!
I w sumie nic specjalnego. <laughs>
And he's there to make a great save. The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
No nie. Jak on to w ogóle odbił, to nie wiem. Nie, tam na dole mi ucieka. Kurde, wiedziałem, że on tam biegnie. Przełączyłem się <clears throat> miesiąc wcześniej, a i tak moi obrońcy mieli jakieś zamotanie i nie mogłem nimi normalnie sterować.
Simeone. To left. He's gone for it! Oh, the ball's come loose!
Och.
Mateus.
A na dole mam pełno miejsca.
Hazard.
No, to inaczej sobie to wyobrażałem.
Always looked inevitable.
Myślałem, że on troszkę inaczej się obrońcą zachowa, dlatego ten zwód zrobiłem.
Defence dealt with that really well.
Dużo...
It's come loose.
Dobra, spokojnie. On dużo, dużo bardzo mi przestrzeni zostawia, ja muszę to wykorzystać. W sensie w środku pola.
Just put a stop to that. And it's Aguero. Kante does well there, alert.
Ach, szła piłka zwrotna. Do razi.
Forward.
Tak to mamy Houston problem.
Simeone. Oh, well defended. That had to be done.
Dobra.
Oblak puts it away.
Kurde, ale ostatnio pograłem, znaczy ostatnio, no z miesiąc, nie no ile, 3 tygodnie temu grałem w PES 18 z miesiąc.
Neymar.
Paul.
Kante made the challenge and give away a free kick.
I <clears throat> tak jak teraz ten gościu biegł przez pół boiska, widzieliście tak szybko, że żaden z moich obrońców sam nie mógł podejść, ja musiałem osobiście się pofatygować.
No w 18 taka sytuacja jest praktycznie nie do pomyślenia, bo ta gra jest o wiele wolniejsza w 18.
Yeah, that's top defending and preventing it turning, which can open up many possibilities.
I ja tak kiedyś właśnie jak grałem w 18, to mam wrażenie, że tak poza oczywiście gameplayem samym w sobie, to od FIFA odróżniało PSA to, że w FIFA dało się obiec całe boisko jednym zawodnikiem i strzelić bramkę.
Open the ball. Can they build on it? And it's Hazard. Aguero gets on the end of it. Kante plays it forward.
W PSie nie.
They can break here.
A w tym roku się da. Zresztą, no widzicie, jakie bramki, wiecie dobrze, jakie bramki padają.
Neymar takes him out.
I to jest najlepszy sygnał na to, że oni nie wiedzą, co robią. Oni po prostu, no to jest, ja nie wiem.
Keeper's got good distance on that. Now it's Messi.
<laughs> Jakbym mógł, to bym ich mocno ale spokojnie.
Simeone. Messi.
Przyjdzie na to pora.
That's just an example of over-committing, and they're fortunate for the quality of the intervention.
Teraz w weekend mam rozmowę. A mogę, w sumie powiem wam, bo ostatnio tak sobie myślałem, nie, że może lepiej, żebym wam nie mówił, no bo to nie, lepiej nie chwalić dnia przed zachodem słońca, ale będę miał rozmowę z tam przedstawicielem, z przedstawicielką właściwie, sprzymierzonych.
It was vital. Oblak sends that a long way. Higuain. Aguero. Long and direct.
Wiecie, tam sprzymierzonych to Nanek gra, Werka, wasza ulubiona Werka, mój brat przez chwilę tam u nich był, streamował.
And it's Aguero. Aguero. Stuck out a leg for a good challenge.
O, ale odbijanka, ja cię kręcę.
They're looking at the referee, but he's waved play.
<laughs> Co tu się dzieje?
Ball's loose, who's getting there?
Ale nie jako streamera, tylko ja tam chcę się zapisać jako...
Chance to break, and he's away.
No patrzcie, no przecież to jest...
Driving on now, what can they conjure from here? Mateus does well to read it and intercept.
To nawet nie wiem, kto to jest, kto tak... To ten jakiś Simeone mi biega tak szybko, przecież to jest jakaś parodia. Aha, miałem te niskie wykopy Oblakowi zrobić.
Nearly half-time, and there you have it.
No widzicie, nie gram w PES-a, w ogóle to zapominam o tym.
First fought half of football.
I ja będę się tam starał o stanowisko redaktora.
Highest moments ultimately produced just one goal. More than decent game.
Redaktora, recenzenta gier.
Reflections on the first half? Well, I think there's plenty to be pleased about with that first half display in terms of the score and overall.
Nigdy tego nie robiłem wcześniej, ale spróbuję. Oczywiście będę starał się to jak najbardziej obiektywnie zrobić, ale jak ja będę miał okazję zrecenzować, jak PS20 będzie wyglądał tak jak PS 19, jak ja po nich pojadę tam, to będzie inoros po prostu, bo to jest niemożliwe, nie?
Tottenham 1-0 ahead. We're already back underway. Tottenham carrying a one-goal lead.
<laughs> Naprawdę. Żadna z gier w tym roku mi tak nie zalazła za skórę jak ta.
Hazard. Neymar hoists it high.
Żaden, jak to. No, ale no widzicie, no patrzcie.
No, no way through.
Dobrze, że mi podał. No ale co tu się dzieje? Nie, patrzcie.
Deflects it away.
Nie, jeszcze moja, dobra. Co tu się dzieje?
Neymar.
Nie wiem, co robić.
Loose ball.
Nie wiem, co mam robić.
Mateus, chip through.
To jest jakaś paraolimpiada w tym roku, nie?
Hazard. Ziyech.
Oczywiście rozumiem osoby, które na przykład w PSA pierwszy raz grają i im się podoba, nie?
It's Nainggolan.
Ale to jakby
Big chance.
Oh, and he's got good
<laughs> No nie wierzę. To co się... Patrzcie, to co się dzieje w tej grze, to tak naprawdę w pełni rozumieją ludzie, którzy po prostu grali już w poprzednie wersje i wiedzą, co się zmieniło, wiecie, no bo bez punktu odniesienia ciężko jakby mieć opinię na jakiś ten, złą.
Forward it goes. Really wasn't very much in that. Far away from being a stunning final ball.
Ale jak ma się punkt odniesienia do tego, co było wcześniej, a się widzi taką padakę, jaka jest tutaj, to normalnie, no za głowę się idzie chwycić, nie?
Quality deserted them when they really needed it. Hazard, Aguero, and the finish!
Tu zjarałem, mogłem po krótkim spróbować, a właśnie nie wiedziałem, jak z tego kąta już uderzyć.
Goes all the way on all the way.
Jeszcze jedno by się przydało strzelić, ale to jest... Chaos jest straszny, nie? Na boisku. No tutaj piękne podanie.
Great ball and looking to shoot.
Liczyłem właśnie na to, że Hazard tak zagra. No teraz się troszkę uspokoiło, to jakąś akcję przynajmniej wyprowadziłem, ale powiem wam,
Two-goal cushion, and it's looking safe.
jest niemożliwe. Jest absolutnie niemożliwe.
Tottenham are certainly a team that knows how to play their football as stylishly as you'll see. Tiki-taka at its very best, and they back it up with goals.
Zmianę będzie można zrobić, tak myślę.
Tottenham take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Karny.
We're looking at a very different game now.
Także mówię, moim zdaniem Mistrzostwa Polski w tym roku w PS-ie to będzie jeden wielki przypadek.
Has been established. Must score!
Kto to wygra.
Oh, well played.
Nawet jak ja to wygram, to podejrzewam, że...
He's taken that really cleanly.
Znaczy ja mówię na zasadzie, że na swoim przykładzie, że to żeby nie było tak, że ja wygram nagle i o kurde, ale jestem zarąbisty, nie.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Moim zdaniem, że ktokolwiek to wygra, to po prostu będzie mu towarzyszył, będzie tym mistrzostwom towarzyszył straszny przypadek.
You can assume that they've been instructed by the boss to stay in attack. Looking to break, aren't they? Yeah, the key now is just to get the ball to them as soon as possible.
Niestety. O, mogłem zagrać. Mogłem zagrać, mogłem lepiej strzelić, wszystko mogłem.
Out to the left it goes.
Skojarzyłem.
Golovin.
No, to moja powinna być już dawno.
He's made sure that that won't get through. A slightly better ball would have led to a very different outcome there.
Ojejku, gdzieś to tam zagrał.
That was just poor decision-making and a weak execution.
Dobra, zróbmy jakąś zmianę. No, Mateusz. No, Mateusz to jest... No, a nie.
Neymar. He's through.
Ech. Nie no, ten fragment 10-minutowy w tym meczu, gdzie się taka odbijanka działa, to była jakaś...
Backs on here. Now it's Kante.
Nie wiem, co to było. <laughs> Ciężko to nazwać w ogóle.
Brushed off the ball there. Nainggolan. Looking to break out here. And it's Neymar. Now it's Aguero. He's had a shot!
Ależ to wyłapał dziad, kurwa chyba na bramce jest.
Oh, it looks 3-0 for sure.
Swoją drogą też
Well, that bought it for the goalkeeper.
wysłałem bramkę na konkurs na polskiej scenie Pro Evo, na najlepszą bramkę miesiąca.
He may well regret that one.
Ja naprawdę mam dużo bramek takich ładnych i miałem dosyć duży dylemat, która tak obiektywnie będzie najlepsza dla kogoś do oglądania, będzie się ludziom podobała, nie wiem. Wysłałem tam to, co myślałem. Wiecie, tam jakiś rainbow flick nad bramkarzem albo coś. Ja tam czasem robię takie głupoty, nie? No, to miałem. I to też
Not changes From both sides, in fact.
Szczerze powiem, że to ja pamięcią, znaczy nie pamiętam dokładnie kiedy to, ale to jestem prawie pewien, że to właśnie w marcu strzelałem, żeby nie było, że tam wiecie, sprzed pół roku wyciągnąłem tą bramkę, tylko...
Up to meet it!
O! Fajne dośrodkowanie. Nie wiem, kto to strzelił w ogóle, bo to jakiś niski koleś.
And they are cruising away.
Aha, zapomniałem, że tu nie jest napisane, kto strzela bramki.
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Wiecie, bo w FIFA jest taka tabelka zawsze po tym, jak strzeli bramkę na dole, tak jak w sumie na żywo w meczach.
Well, as contact goes, that was tremendous. It helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
A może w Japonii tego nie mają.
And when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
O, Hazard? Dol Hazard? Razia? A to Zajek chyba był, nie?
Tottenham take a 3-goal lead, and they are romping out in front.
On tak wygląda jak ten koleś, który przed chwilą strzelił. Ależ piła od Hazarda, tylko teraz co?
Hazard, Griezmann, has a swing!
Ach, kurde, czemu technicznie?
I can't speak highly enough of the keeper after that save. Can't stop thinking about it.
Nie no, Hazard się urywa tutaj, to jest nie do zatrzymania jest ten koleś.
Slid it through. Gollini can hoist it clear. Aimed long and direct. Nainggolan. Matthäus.
Mało osób ma tą wersję Hazarda, którą ja mam swoją drogą. Rzadko, rzadko widzę, żeby ktoś go miał.
Griezmann.
Aś.
It's broken loose.
Dawaj. Dobrze, grubasa tutaj nie da się grubasowi. Patrzcie, Agero kurde w formie grubego przepchał.
Keita goes looking, chance to break.
No, to jest ciekawa informacja.
Hazard.
Spróbujmy jeszcze jedną klepać.
Matthäus tries to stroke it through.
Klepać to słowo klucz przewroty.
Played into the middle.
Ja już myślałem, że to jest brama.
The final whistle.
Kurde, ja jak już dośrodkowałem, to widziałem, że to jest dobre na przewroty, dlatego R2 kliknąłem, a że to był Hazard.
One forward, close, chasing shadows.
Ciutkę za mocno uderzyłem, ale wiecie, musiałem troszkę mocniej, bo byłem daleko od pola karnego.
Yeah, they had a game plan which was about
I troszkę mocniej, żeby w ogóle to miało szansę wpaść, bo tak to by ten kurwa to złapał. No nic, ale było blisko. Zobaczymy, ile tych pieniędzy, pieniądza dostaniemy. Rating mi podskoczył. O nie. 7000, dobrze. Razia? Ale ja wam to przedłużę tamtymi kontraktami, to o to się nie bójcie. Aha, w ogóle bez bonusa grałem. A mogłem z bonusem, zapomniałem. Otwórzmy sobie paczkę. Może trafię jakąś legendę 82 do składu, to tam pójdzie na rezerwę. A, to sobie sprzedajmy tych dziadów. Czemu w menu procesor jest bardziej obciążony niż w trakcie meczu, to tego też nie rozumiem, ale dobrze. Dobra, legenda to nie jest. To teraz poproszę Liga Angielska i De Gea.
Tak. Mhm. Mhm. Dobra. To wygląda na to, że czas najwyższy odstawić PS-a na kolejny tydzień. <laughs> Nie, no wiadomo, coś tam wam nagram, no. Dywizję wam pewnie nagram gdzieś w przyszłym tygodniu. W ogóle jakieś live'y może się pojawią, bo teraz już ostatni egzamin mam dzisiaj. Tak to ujmę. Ten odcinek. Dobra, zostawię jakby opinię wam, żeby nie było, że ja tu że staram się coś narzucić, ale słabo to wygląda, proszę państwa. Nic, mam nadzieję, że u was coś lepszego się dzieje w grze niż u mnie. No nic, spadam. Pozdrawiam i miłego weekendu. Hej, hej.